Witam wszystkich miłośników kanału Tajemity. Mówiliśmy już o niebezpiecznych dla zdrowia wibracjach infradźwięków, których nie słyszymy w dolnym paśmie odbioru sygnałów dźwiękowych przez nasze zmysł słuchu. To było dolne pasmo poniżej dwudziestu szesnastu herców, lecz prócz infradźwięków w przyrodzie odgrywają niebagatelną rolę ultradźwięki. Rzecz bardzo ważna. Definiując określenie częstotliwości, dowiadujemy się, że jest to wielkość fizyczna określająca liczbę cykli zjawiska okresowego występujących w jednostce czasu. Wielkość fizyczna mówi nam, że częstotliwość jako zjawisko można określić ilościowo, czyli zmierzyć. To jest niezmiernie ważne, gdyż pomaga zrozumieć, że częstotliwość, która tworzy infradźwięki oraz ultradźwięki, może być wzorcem dla fal elektromagnetycznych, fizycznego dźwięku czy też nawet drgań fotonów. To świat poza naszą percepcją, który wpływa na nas negatywnie w pełnym tego słowa znaczeniu. Zapewne słyszeliście historię o nietoperzach, które posługują się ultradźwiękami do mapowania swojego nocnego obrazu w czasie lotu oraz o tym, jak to dzięki nim wynaleziono radar do namierzania samolotów oraz echosondę do wykrywania obiektów podwodnych. Podstawowo ultradźwięk różni się od infradźwięku między innymi tym, że odbija się od przeszkody i można go skupiać w wiązkę, co daje możliwość wykorzystania go militarnie. To, że poddźwięki są dla nas bardzo szkodliwe, jest już wiadome, ale czy tak też jest z naddźwiękami, czyli ultradźwiękami? Niestety, odpowiedź na to pytanie jest twierdząca. Tak. Ultradźwięki o odpowiednim natężeniu są dla nas tak samo szkodliwe jak infradźwięki. Dlatego też w dzisiejszym filmie pokrótce rozważymy właśnie ich szkodliwość dla człowieka na podstawie pewnych urządzeń, mając cały czas na uwadze to, że wysokie częstotliwości ultradźwięków są porównywalne do fal elektromagnetycznych o tej samej częstotliwości, co można odnieść również do promieniowania mikrofalowego. Rezonans również tutaj ma też swoje odbicie, zarówno jako rezonans akustyczny oraz jako elektromagnetyczny. Ultradźwięki zarówno służą ludziom choćby w medycynie, jak też szkodzą. I tutaj mamy na myśli różne armie świata oraz służby mundurowe, które wykorzystują ultradźwięki do swoich celów. Znane jest w historii pewne zdarzenie, gdzie ultradźwięki pokazały swoją niszczycielską moc w stosunku do ludzi. Nawiasem mówiąc, to zadziwiające, że człowiek wymyśla urządzenia, które służą przeciwko niemu. Jest to niezrozumiałe, ale taką rasą już chyba jesteśmy, choć oczywiście nie do końca w całości.
Badania nad stworzeniem odpowiednich urządzeń mogących skupiać ultradźwięki o odpowiednim natężeniu trwały od dawna. Powoli, krok za krokiem, ultradźwięki były ujarzmiane, aż pewnego dnia zbudowano system, który nosi nazwę L R A D. W sumie jest to kwintesencja dotychczasowych badań nad wykorzystaniem ultradźwięków w dziedzinie, no właśnie, producent twierdzi, że komunikacji. Jednak czy wy tak będziecie uważać? System L R A D ma tą ukochaną przez generałów i nie tylko cechę, która pozwala mu na działanie wedle życzenia użytkownika. Może wywołać ciśnienie akustyczne równe potężnemu silnikowi odrzutowemu lub wyemitować wiązkę wysokich dźwięków o sile stu pięćdziesięciu decybeli. Taką siłę dźwięku niesie ze sobą start rakiety nośnej w kosmos, obojętnie z jakiego kosmodromu czy też portu kosmicznego. Gdy uświadomimy sobie, że głośność dźwięku jest pojęciem psychoakustycznym związanym przede wszystkim z jego natężeniem, ciśnieniem akustycznym, zrozumiemy, co tak naprawdę skonstruowano. Emitowana wiązka akustyczna z L R A D a już przy osiemdziesięciu pięciu decybelach może spowodować trwały ubytek słuchu. Granicą bólu jest dźwięk o natężeniu stu trzydziestu decybeli, a więc taki, jaki wytwarza startujący samolot. Ale to jeszcze nie wszystkie możliwości L R A D a. Przy stu pięćdziesięciu czterech decybelach następuje pęknięcie błony bębenkowej w uszach, zaś uszkodzenie płuc i skokowe zmiany ciśnienia tętniczego mają miejsce przy dźwięku o natężeniu dwustu decybeli. Czym są skokowe zmiany ciśnienia, wiedzą ci, którzy na tą przypadłość chorują. Wahania występują nagle, ale nie są miarowe, nie są zamknięte i określone w czasie. Teraz wyobraźmy sobie skoki ciśnienia tętniczego, które następują w cyklu wysokie, niskie, wysokie, niskie i tak dalej, którego wzorem może być cykl kilku tysięcy drgań na sekundę. W takiej sytuacji natychmiast w naszym organizmie dochodzi do totalnego spustoszenia. W ułamku sekundy pojawia się niewydolność serca i niedokrwienie, uszkodzenie nerek, nefropatia nadciśnieniowa i siatkówki oka, retinopatia nadciśnieniowa. W końcu udar krwotoczny mózgu. Wszystko to zostało potwierdzone przez badania w laboratorium E S A, które jest wyposażone w najsilniejsze głośniki akustyczne w Europie. Large European Acoustic Facility, w skrócie L E A F.
Tak więc nic dziwnego, że system L R A D nagle zaczął zyskiwać coraz większą popularność jako urządzenie do kontroli tłumu w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie. Po raz pierwszy L R A D pojawił się na stronach gazet, kiedy to policja mająca służyć społeczeństwu w amerykańskim mieście Pittsburgh w Pensylwanii wykorzystała ten system akustyczny do odparcia protestujących przeciwko systemowi totalnej globalizacji. Protestowano przeciwko szczytowi G dwadzieścia w dwa tysiące dziewiątym roku. Na YouTubie można odnaleźć film z tego zdarzenia. Widać na nim umieszczone urządzenie przypominające antenę satelitarną. Nagle z urządzenia L R A D zostaje wyemitowana w stronę tłumu wiązka dźwięku o wysokim ciśnieniu akustycznym, przypominającym wycie alarmu samochodu. Widać, jak ludzie z bólu kulą się i zakrywają uszy. Jak mówi Robert Putnam, szef realizacji inwestorskich i medialnych L R A D Corporation w San Diego w Kalifornii, L R A D jest urządzeniem gotowym dotrzeć na odległość do trzech i pół kilometra na lądzie, wodzie i w każdym środowisku lub warunkach. Dalej ów szef chwali się, że urządzenia potrafią ostrzegać i używać innych eskalacji siły, z których mogą korzystać wojska, służby bezpieczeństwa lub inne podmioty. Dodatkowo, co jest niejako wisienką na torcie, aczkolwiek niezjadliwym, urządzenie może mówić wybiórczo do ludzi na odległość trzech i pół kilometra. Wybiórczo? To znaczy, że urządzenie może przekazać konkretnej osobie polecenie, niesłyszalne dla tłumu z odległości trzech i pół kilometra. Takie możliwości są już bardzo niebezpieczne, gdyż swobodnie można je wykorzystać choćby do hipnozy, podczas której można wprowadzić sugestie pohipnotyczne, robiąc na przykład z wybranego człowieka kogo się chce, nawet zabójcę. No bo kto udowodni, że jedna osoba była pod wpływem poleceń, które kierował do niej operator ukrytego L R A D a z odległości dwóch lub trzech kilometrów? Dlatego nasuwa się już tutaj pewna myśl, że osoby, które słyszą głosy, a inne nie, powinny się najpierw zastanowić przed wizytą u lekarza, czy nie są na celowniku takiego urządzenia, które wybiórczo jest w stanie potraktować człowieka jak obiekt badań lub przeprowadzanych w danej chwili prób wpływania na ludzi. Wykorzystanie urządzenia L R A D jako maszyny dźwiękowej do kontroli tłumu zyskało wśród krytyków miano działa dźwiękowego. I nie widać w tym żadnej złośliwości. Najciekawsze jest to, że L R A D nie jest sklasyfikowany jako artykuł obronny, a co za tym idzie, nie wymaga licencji eksportowej U S A. Tak więc działo dźwiękowe, mogące równie dobrze eliminować ludzi jak sztucer czy też karabin snajperski, zostało legalnie sprzedane do sześćdziesięciu krajów na całym świecie, w tym do Azerbejdżanu, Gruzji i jak myślicie, gdzie jeszcze?
Do Polski. Cena urządzenia L R A D waha się od pięciu tysięcy dolarów za podstawowy model ręczny do najdroższego modelu, który sprzedaje się w przedziale od stu do stu dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Związki Wolności Obywatelskich zarówno w Kanadzie, jak i Stanach Zjednoczonych, a w Polsce nawet nikt nie wie, co to takiego okrągłego jeździ na wozach policyjnych, wyraziły zaniepokojenie użyciem urządzenia akustycznego L R A D, które określają jako wyposażenie wojskowe dla policji. Jego skuteczność w tłumie jest imponująca. Wiązka dźwięku jest tak precyzyjna, że osoba stojąca za urządzeniem L R A D lub obok niego nic nie słyszy. Mimo udowodnionego szkodliwego wpływu wysokich częstotliwości dźwięku na człowieka, Robert Putnam utrzymuje, że L R A D może wyrządzić tylko niewielkie szkody osobom, na które celuje wiązka akustyczna z L R A D. Twierdzi, że jest to tylko urządzenie akustyczne. W sumie musi tak mówić ze względu na klasyfikację urządzenia i możliwość sprzedaży go bez licencji eksportowej. Gdyby tylko przyznał, że jest to urządzenie, które można wykorzystać w armii jako broń, skończyłaby się niekontrolowana jego sprzedaż. A tak, każda armia, nawet prywatny właściciel, może sobie kupić urządzenie do komunikacji, a że skorzysta z niego w inny sposób, to już zupełnie inna sprawa. W Polsce nie ma podstaw prawnych do stosowania urządzenia L R A D przeciwko ludziom. Jednak takie urządzenia pojawiły się na wyposażeniu polskiej policji. Tłumaczone jest to sposobem komunikacji z tłumem i zabezpieczeniem imprez masowych. Urządzenia o wartości setek tysięcy dolarów używane są jako głośniki. Bowiem, jak twierdzi szefostwo policji, funkcja ogłuszania została wyłączona. No ale przecież jak się coś da wyłączyć, to da się to również włączyć. Czyż nie? Opinie biegłych są tutaj różne i nie uszło to uwadze Najwyższej Izbie Kontroli, która zaczęła prześwietlać sprawę zakupów urządzeń L R A D. Jak się okazało, na wszystkich etapach przeprowadzonej inspekcji wykazano nieprawidłowości, poczynając od zakupu zakazanego polskim prawem sprzętu, a kończąc na nieprawidłowościach w procedurach przetargowych. Jakby tego było mało, ludzie w różnych miastach Polski zaczęli zwracać uwagę na dziwne instalacje na latarnianych słupach, których wcześniej tam nie było. Te instalacje to stupięćdziesięciowatowe moduły specjalistycznych elektronicznych emiterów dźwięku. Po wyglądzie można je zidentyfikować jako światowej klasy syreny E C N niemieckiej marki Hörmann.
W sumie jest to jedna z najlepszych marek tych urządzeń na świecie. Jakie jest ich zasadnicze przeznaczenie? Otóż mają one generować specjalnie dobrane dźwięki o odpowiedniej częstotliwości i ciśnieniu akustycznym. Co to oznacza, już mówiliśmy. Syreny są w stanie wytworzyć natężenie dźwięku, które wynosi sto dziewięć decybeli w odległości trzydziestu metrów. W bezpośredniej odległości od syreny natężenie to osiąga aż sto trzydzieści decybeli. Te urządzenia są montowane na wysokości około siedmiu metrów. Posiadają awaryjne zasilanie z akumulatorów na wypadek odcięcia zasilania z sieci, są uzbrojone w anteny do odbioru nadawanego sygnału akustycznego oraz system bezprzewodowego sterowania. Takie syreny mogą bez problemu wyemitować dźwięki o natężeniu przekraczającym granicę bólu. Jakie są tego efekty uboczne, już wiadomo. Najmniejszym to utrata słuchu. Problem pojawia się tutaj w momencie, kiedy ktoś zacznie emitować choćby infradźwięki na ulicach polskich miast. To nie wymysł, tylko możliwość, którą posiada zarówno L R A D, jak i owe tajemnicze głośniki, syreny, montowane zazwyczaj w nocy na ulicach wybranych miast. Do czego jest to potrzebne? Że do kontroli tłumu to już wiadomo. Takie działanie poza opinią publiczną niesie ze sobą różne niebezpieczne spekulacje, które z dnia na dzień mogą stać się faktem. Możliwość wyłączenia i ponownego włączenia takich urządzeń przypomina trochę działanie konia trojańskiego. Przypomnijmy, co z tych syren można wykrzesać. Przy ciśnieniu akustycznym sto dziewięć decybeli uszkadza nam się trwale słuch w czasie około dwóch minut. sto dwanaście decybeli to już minuta. sto piętnaście decybeli to około trzydziestu sekund. sto osiemnaście decybeli piętnaście sekund. sto dwadzieścia jeden decybeli trzy przecinek dwadzieścia pięć sekundy. Aż dochodzimy do stu trzydziestu decybeli. Tutaj utrata słuchu następuje natychmiast, plus inne urazy opisane przy działaniu urządzenia L R A D. Należy się zastanowić, po co takie urządzenia się kupuje i montuje. Wydaje się, że nikt z nas nigdy nie dowie się prawdy, chyba że nagle, na jakiejś niechcianej manifestacji poczuje strach, drżenie nóg, osłabienie i narastający szybko ból w uszach, który po chwili powali go na kolana.